4 miliony Polaków zmaga się z tą chorobą. Wczesna i właściwa diagnoza dają szansę na skuteczne i bezpieczne leczenie. Liczy się każdy oddech i pełnia życia. Dlatego spotykamy się ze znakomitymi ekspertami, którzy przepisują receptę na życie i astmę pod kontrolą. Bartosz Kwiatek, dzień dobry. Dzisiaj naszym gościem jest pan dr Piotr Dąbrowiecki, internista, a także alergolog z Kliniki Chorób Infekcyjnych i Alergologii Wojskowego Instytutu Medycznego. Pan doktor jest także przewodniczącym Polskiej Federacji Stowarzyszeń Chorych na Astmę, Alergię i POChP. Dzień dobry, panie doktorze.
Dzień dobry, panie redaktorze.
Nasze dzisiejsze spotkanie zaczynamy od diagnozy i tego, co dalej, aby kontrolować astmę i korzystać z życia, ale zacznijmy od samego początku. Co to jest astma, panie doktorze?
Astma to jest przewlekła choroba zapalna układu oddechowego, która jest zdefiniowana poprzez wywiad, czyli chory na astmę ma takie objawy jak kaszel, świsty, uczucie duszności, jakby problemów z oddychaniem. Czasami dzieci szczególnie zgłaszają, że mają ból w klatce piersiowej. Te objawy muszą występować przynajmniej dwa jednoczasowo. Wtedy jest to bardzo charakterystyczne dla astmy. Oczywiście, jeżeli mamy kaszel, świsty i duszności w tym samym czasie u tego pacjenta, no to astma jest numer jeden w takim przypadku. Także to poniekąd ułatwia nam diagnostykę, bo właściwie na podstawie wywiadu stawiamy rozpoznanie. Ale jednocześnie, ponieważ te objawy mijają w czasie, ponieważ nasze nadnercza produkują hormony przeciwzapalne, które powodują, że w momencie, kiedy mamy do czynienia z atakiem astmy, dochodzi do wyrzutu kortyzolu i ten stan zapalny mija, więc mijają te objawy. I chory nagle wczoraj objawowy, dzisiaj przychodzi i mówi, no miałem wczoraj, a dziś? A dziś nie ma kaszlu, świstów, duszności. I ta zmienność objawów jest bardzo charakterystyczna dla astmy oskrzelowej.
To jeżeli już mamy tę postawioną diagnozę i wiemy, że mamy do czynienia z astmą, to jak ją leczymy? Jakie są rodzaje leczenia?
No przede wszystkim podstawą leczenia astmy jako choroby zapalnej są leki przeciwzapalne, czyli stosujemy sterydy wziewne. Sterydy wziewne od początku rozpoznania choroby. Nawet jeżeli pacjent ma objawy raz na miesiąc, czyli ma ten kaszel, świsty, uczucie duszności, to raz w miesiącu też podajemy mu steryd wziewny, na przykład z lekiem rozszerzającym oskrzela. Praktycznie szyjemy na miarę tą terapię. Kiedyś uważaliśmy, że powinniśmy stosować stałe dawki przez długi okres czasu. Teraz wychodzimy w kierunku pacjenta, uważając, że to pacjent musi też przejąć troszeczkę tej odpowiedzialności za swoją terapię i poza tym stałym leczeniem on dobiera sobie ten steryd z lekiem rozszerzającym oskrzela wtedy, kiedy ma problem. Wtedy, kiedy miał wysiłek fizyczny i to skurczyło jego oskrzela, kiedy skontaktował się z alergenem i to doprowadziło do rozwoju typowych dla astmy objawów kaszlu i duszności.
A gdzie, panie doktorze, szukać wiedzy na temat astmy? No myślę sobie oczywiście z takich spotkań z ekspertem. Pacjent ma szansę zdobyć tę wiedzę i rozwiać swoje wątpliwości w gabinecie lekarskim. No ale nie zawsze jest taka możliwość, albo pojawia się chęć zgłębienia swojej wiedzy na temat problemu, z którym mamy do czynienia. To gdzie szukać?
Oczywiście najlepiej zapytać doktora. To jest sprawdzone źródło wiedzy. Natomiast jeżeli mamy mało czasu, jeżeli chcemy więcej i lepiej, no to możemy na przykład sięgnąć do internetu na dobrą stronę, na przykład totylkoastma.pl. Tam jest kopalnia wiedzy na temat astmy, rozpoznawania, leczenia, profilaktyki, terapii zaostrzeń. Sprawdzone źródło wiedzy, za którymi stoją lekarze specjaliści lub też chorzy, którzy mają swoje doświadczenie w chorobie i są ekspertami od leczenia swojej własnej choroby, czyli w tym przypadku astmy oskrzelowej. I tam dzielą się swoimi spostrzeżeniami, co jest łatwiejsze, co jest trudniejsze w tej terapii, bo nie zawsze wszystko wychodzi tak, jakbyśmy chcieli.
To zapamiętajcie Państwo ten adres www.totylkoastma.pl. To ten sprawdzony serwis, gdzie warto i można szukać wiedzy na temat astmy, ale też, co podkreślał pan doktor, najlepiej w gabinecie lekarskim. Astma to choroba, jak mówił pan doktor, a każda choroba może wymagać od nas zmiany nawyków. Pytanie, czy w przypadku astmy, którą chcemy mieć pod kontrolą, tak musi być. A jeśli tak musi być, to jak te nawyki powinniśmy zmienić?
Przede wszystkim powinniśmy zaakceptować tą chorobę, czyli największy problem stanowi brak akceptacji choroby. Jeżeli pacjent nie dowierza w rozpoznanie, jeżeli pacjent uważa, że no nie mam astmy, no to neguje nasze leczenie i nasze działania w stosunku do siebie. Natomiast jeżeli pacjent akceptuje tą chorobę, mam astmę i chciałbym się z nią zmierzyć, chciałbym normalnie żyć z tą chorobą, no to musi się zaangażować w takim zakresie, że na pewno coś, co jakby przypominamy pacjentów, co brzmi jak truizm, ale no nie palimy papierosów po prostu. 10% chorych na astmę pali tytoń i to jest kłopot dlatego, że tacy pacjenci, oczywiście my im nie odmawiamy leczenia, ale oni zużywają więcej leków. Ten stan zapalny, który już jest w płucach, jeszcze jest dodatkowo podkręcany przez dym tytoniowy jako silną toksynę, która powoduje, że ten proces zapalny się nie kończy. Więc ja jako specjalista muszę dawać więcej leków, żeby okiełznać ten proces zapalny w płucach osoby z astmą palącej tytoń. Czyli ewidentnie rezygnujemy z palenia tytoniu. Wpływ zanieczyszczonego powietrza, czyli jeżeli mieszkam w miejscu, gdzie jest bardzo dużo zanieczyszczonego powietrza, czy to sam go zanieczyszczam, z własnej nieświadomości na przykład w sposób dziwny ogrzewam swój dom, albo sąsiad kopci i zatruwa nam atmosferę, no to jakby wyjście z tego problemu będzie też sprzyjało prawidłowemu leczeniu astmy, prawda? Czyli możemy kupić oczyszczacz, możemy porozmawiać z sąsiadem, no możemy się już tak bardzo drastycznie wynieść z tej atmosfery, z tej okolicy, gdzie jest to zanieczyszczone powietrze. Tu rozumiem na przykład też główne aglomeracje miejskie i drogi, i okna wychodzące na te drogi, którymi przejeżdża na przykład, tak jak w Warszawie, czasami 80 tysięcy samochodów dziennie. No to ten problem wpada do płuc astmatyka i nie pozwala mu osiągnąć prawidłowej kontroli choroby. Kolejnym elementem jest dla połowy chorych temat profilaktyki antyalergenowej. Czyli to, co wywołało chorobę, na przykład pyłek brzozy, czy pyłek traw, czy najczęściej przyczyną alergicznej astmy jest uczulenie na roztocza kurzu domowego i odchody tych roztoczy. Jeżeli nie zadbamy o nasze własne łóżko, bo tam jest ten rezerwuar roztoczy kurzu domowego, nie zadbamy o to łóżko w postaci takiej, że nie będziemy prali kołdry, poduszki w temperaturze 60 stopni przez godzinę, jeżeli nie zadbamy o ten materac, żeby wyczyścić go i założyć na niego pokrowiec, który będzie nieprzepuszczalny dla odchodów roztoczy, no to te roztocza wpadną do naszego układu oddechowego, ich odchody wpadną do naszego układu oddechowego i znowu będą podkręcały ten stan zapalny, który będzie się objawiał typowymi symptomami, jakim jest kaszel, świsty, uczucie duszności. Także tutaj też musimy zmienić troszeczkę nasze przyzwyczajenia. No, po prostu sprzątamy. Nie dla każdego jest to proste.
A jak jest, panie doktorze, z aktywnością fizyczną? Bo mówi się, że ruch to zdrowie, a z drugiej strony tak stereotypowo, jeżeli mówimy o astmie, która nam ma kraść oddech albo odczuwamy duszności, no to czy możemy sobie, mając astmę, pozwolić na aktywność fizyczną, a może przeciwnie, powinniśmy ją kontynuować?
Strzał dziesiątkę. Bardzo dziękuję za to pytanie. To jest bardzo duży problem wśród pacjentów z astmą, szczególnie wśród dzieci, dlatego że często rodzice zgłaszają się do mnie z taką prośbą: panie doktorze, czy mógłby pan Jasia zwolnić z WF-u? Wie pan, bo jak on pobiega, to on tak strasznie kaszle. Ja mówię, nie. No jak to nie? No to pan chce, żeby on kasłał? Ja mówię, nie chcę, żeby kasłał, ale on musi być aktywny fizycznie. Brak aktywności fizycznej to jest klęska tak naprawdę pediatry, specjalisty, czyli ponosimy porażkę, jeżeli dziecko nie może być aktywne. Moją rolą jako specjalisty jest tak ułożyć leczenie i profilaktykę tego pacjenta, żeby on mógł być w pełni aktywny fizycznie. Czyli mały Jasio będzie musiał przyjmować pewnego rodzaju leki na stałe. Przed WF-em będzie musiał zażyć lek, który pozwoli mu kontynuować te zadane ćwiczenia przez nauczyciela WF-u. Czyli ja szyjąc na miarę terapię i jakby informując i tego małego pacjenta, i jego dorosłych opiekunów o tym, w jaki sposób ułożyć życie tego malucha, żeby on mógł być aktywny, żeby mógł biegać, skakać, dokazywać, no bo na tym polega właśnie jakby dochodzenie do sprawności, sprawności do życia, prawda? To też jest takie kompetencje fizyczne, które ten mały alergik, astmatyk musi osiągnąć. Płuca dzieci rozwijają się do 7-8 roku życia. Jeżeli wtedy dziecko jest pasywne, jeżeli wtedy leczymy astmę poprzez, nie wiem, przebywanie dziecka w łóżku i branie lub nie branie leków, i najważniejsze jest, żeby się nie spocił na WF-ie, to niestety te płuca nie będą się rozwijać prawidłowo. Także ten temat aktywności fizycznej jest niezmiernie ważny i próbujemy przy każdej okazji informować naszych pacjentów i czy dorosłych opiekunów, że to jest ważne. Czyli można być aktywnym, trzeba być aktywnym, a moją rolą jako lekarza jest umożliwić to pacjentowi.
Czyli astma jako choroba nie zwalnia z tego obowiązku aktywności fizycznej. To trzeba zachować. Panie doktorze, ale to jeżeli mówiliśmy o aktywności fizycznych i tych zmianach w życiu, to jak zatem z astmą żyć komfortowo? Bo już niejako nasuwa mi się na myśl to, że stosując leki oraz wskazania lekarza możemy mieć astmę pod kontrolą. Skoro mamy chorobę pod kontrolą, to znaczy możemy żyć normalnie. Tylko jak to zrobić?
Po prostu chcieć. My sobie zadajemy pytanie z kolegami, jak to zrobić, żeby pacjentowi chciało się chcieć. Bo my wiemy, że to jest możliwe. Badania naukowe jakby wprost tutaj podają konkretne procenty pacjentów, którzy mogą osiągnąć pełną kontrolę astmy. I to jest około 70% pacjentów może mieć pełną kontrolę astmy. A w Polsce, zgodnie z ostatnimi badaniami, tylko 20% pacjentów ma pełną kontrolę astmy. Czyli nie ma objawów w dzień, w nocy, dobrze toleruje wysiłek fizyczny, nie nadużywa krótko działających leków rozszerzających oskrzela. No, ktoś mógłby powiedzieć, no ale jak to? No właśnie, i tutaj się zaczyna problem, dlatego że moim zdaniem podstawowym problemem, który przeszkadza nam w osiągnięciu kontroli, jest brak edukacji u pacjenta. Czyli tak jak w rozmowie odsyłaliśmy pacjenta na sprawdzoną stronę internetową i warto na tą stronę zajrzeć, ToTylkoAstma, to im więcej pacjent wie na temat swojej choroby, tym lepiej żyje, tym lepiej przestrzega naszych zaleceń. A coś, o czym rzadko się rozmawia, to fakt, że nasi pacjenci, którzy stosują leki na astmę, odstawiają je nie z tego powodu, że mają działania niepożądane. Odstawiają je z tego powodu, że czują się dobrze. To tak jakby chory na cukrzycę, mając dobry poziom glikemii, po prostu przestał brać leki na cukrzycę. Nikt tego nie robi. A chory na astmę, jak nie ma kaszlu, nie ma duszności, nie ma świstów, odstawia leki. 60% pacjentów tak robi. Czyli edukacja. Po raz kolejny wracamy do czegoś, co już 20 lat stwierdziliśmy w pierwszym konsensusie leczenia astmy. Ta GINA z 95 roku, ta globalna inicjatywa na rzecz leczenia astmy, powiedziała: edukuj pacjenta. A my cały czas mamy z tym problem, stąd też odsyłamy pacjentów na strony internetowe, stąd też rozmawiamy w radiu o tym, żeby jak to zrobić, żeby pacjent wytrwał w tym postanowieniu, że chce nie mieć objawów.
A wydaje się, że wcale nie jest to takie trudne. To bardzo dziękuję za to dzisiejsze spotkanie. Tę receptę dla Państwa przepisywał dr Piotr Dąbrowiecki, alergolog i internista z Wojskowego Instytutu Medycznego. A my słyszymy się w kolejnym odcinku. Więcej informacji znajdziecie Państwo w serwisie, przypomnę, www.totylkoastma.pl. Zapraszam i do usłyszenia.
Do usłyszenia.